Trivita. Centrum Nowoczesnej Rehabilitacji i Opieki. w w w kropka trivita kropka p l. Z miłości do życia.
Nie żyje Łukasz Porwolik z Chorzowa, którego poszukiwano od trzeciego sierpnia. Taką informację przekazał detektyw Krzysztof Rutkowski.
Jeden z rolników znalazł go na, można powiedzieć, granicy dwóch województw, województwa śląskiego z województwem opolskim, czyli na terenie województwa opolskiego został odnaleziony. Łukasz, no tak jak przypuszczaliśmy, braliśmy bardzo mocno pod uwagę wątek kryminalny.
Dwa dni wcześniej Krzysztof Rutkowski mówił, że pod uwagę jest brany wątek zabójstwa. Zwłoki, które odnaleziono, były spalone, a obok nich leżały resztki nadpalonych śmieci. Łukasz Porwolik zniknął po tym, jak sprzedał swoje B M W za siedemdziesiąt tysięcy złotych.
Była transakcja w Chropaczowie, ten gość twierdzi, że siedemdziesiąt tysięcy dał mu w kopercie, że w jakimś opakowaniu. On to odebrał i on mu jeszcze zaproponował, czy go ma podwieźć do Chorzowa Batorego. On powiedział, że nie, że on idzie do ojca.
Stuprocentowe potwierdzenie informacji detektywa, że zwłoki należą do Łukasza Porwolika, da dopiero sekcja zwłok.